Wrocław to miasto z charakterem, o pasjonującej historii i dynamicznie rozwijającej się teraźniejszości. Dobre połączenia drogowe i autostradowe, międzynarodowy port lotniczy oraz liczne udogodnienia komunikacyjne czynią Wrocław tętniącym życiem centrum Dolnego Śląska. Połączenie tradycji i sztuki owocuje licznymi atrakcjami, tworzy niespotykany klimat miasta spotkań, miasta, które nigdy nie zasypia. Wkrótce zrealizowany zostanie tu obiekt, który otworzy nowy etap rozwoju tego miasta. Kompleks Sky Tower zlokalizowany jest w ramach tak zwanego Centrum Południowego, rewitalizowanej obecnie części dzielnicy Krzyki, która za kilka lat stanie się nowym centrum komercyjno-biznesowym Wrocławia. Osią i główną arterią komunikacyjną dzielnicy jest ulica Powstańców Śląskich, będąca przedłużeniem biegnącej od rynku Starego Miasta ulicy Świdnickiej. Doskonała lokalizacja inwestycji sprawia, że dystans dzielący ją od najważniejszych punktów komunikacyjnych w mieście można pokonać pieszo. To zaledwie 10 minut od dworców PKP i PKS, 15 minut od rynku. Czas potrzebny na dotarcie samochodem na lotnisko i do węzła autostrady A4 oscyluje w okolicach 20 minut. W skład kompleksu Sky Tower wejdzie budynek Podium, mieszczący galerię handlową oraz dwa budynki mieszkalno-biurowe. 212 metrów oraz 50 pięter zapewnią kompleksowi Sky Tower tytuł najwyższego budynku mieszkalnego w Polsce. Luksusowe apartamenty, funkcjonalne biura, nowoczesna galeria handlowa i rozbudowane centrum usługowo-rekreacyjne sprawią, że życie w Sky Tower nabierze nowego smaku, a określenie miasto w mieście zyska inny, nieznany dotąd wymiar.
W kompleksie Sky Tower znajdzie się 236 apartamentów o powierzchni od 48 do 238 m2 w różnych wersjach wykończenia. W każdym przypadku klienci będą mogli wprowadzać zmiany zarówno aranżacyjne, jak i w układzie pomieszczeń. Współpraca z renomowanymi architektami wnętrz pozwoli każdemu z mieszkańców w pełni dopasować apartament do swoich potrzeb. Wyposażenie w systemy zarządzania zapewni właścicielowi dostęp do internetu, sieci telefonicznej i multimediów. Apartamenty w Sky Tower realizowane będą w formule pod klucz. Ich lokatorzy wprowadzą się do gotowych i wykończonych mieszkań. Sky Tower to jeden z najbardziej zaawansowanych technologicznie budynków w Polsce. Mieszkańcy i goście dostaną do dyspozycji 38 wind, w tym 6 szybkobieżnych. Temperatura i wilgotność w każdym pomieszczeniu będą regulowane według potrzeb właściciela. Panoramiczne okna zostaną wyposażone w inteligentny mechanizm, który automatycznie zamknie je, gdy warunki pogodowe zaczną się pogarszać, a elektroniczne żaluzje regulować będą dostęp światła. Galeria handlowa w Sky Tower to szeroka gama najbardziej pożądanych marek świata. Ponad 30 tysięcy metrów kwadratowych przestrzeni handlowej i 140 ekskluzywnych butików w prestiżowej lokalizacji to doskonałe miejsce, by znaleźć coś szykownego, stylowego i wyjątkowego. Zaprojektowany, by zachwycać i zapewniać mieszkańcom najwyższy komfort. Luksusowy, nowoczesny, doskonale wyposażony. Dla wybranych stanie się domem, a dla wielu punktem orientacyjnym i miejscem spotkań. Sky Tower będzie miejscem, w którym biznes i handel łączyć się będzie z codziennym życiem na najwyższym poziomie. Dla jego mieszkańców będzie nie tylko inwestycją, ale przede wszystkim wygodnym i komfortowym domem, do którego chce się wracać.